Zaczynamy dzisiaj w Radomiu, a kończymy w poniedziałek w Częstochowie. Zapraszam na zapowiedź 23. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Radomiak na własnym boisku zmierzy się z tragicznym Widzewem. Gospodarze w poprzedniej kolejce pokonali Legię. Widzew z kolei kompletuje wysokie porażki. Dziś faworyt może być tylko jeden. Górnik zagra z Cracovią. Trójkolorowi na swoim stadionie prezentują dobrą formę. Goście z Krakowa mają na koncie 6 remisów z rzędu. W sobotę Stal Mielec podejmie Koronę. Ważny mecz w kontekście utrzymania w lidze. Kto wygra, poczuje spory komfort. Hitem tej kolejki na pewno jest starcie rozpędzonej Pogoni z liderującym Kolejorzem. Pogoń gra świetnie, ale ma za sobą środową przeprawę pucharową. Lech, jeżeli chce udowodnić mistrzowskie aspiracje, musi wygrać to spotkanie. Zagłębie podejmować będzie u siebie Piast. Gospodarze ostatnie zwycięstwo z tym zespołem w Lubinie zanotowali w 2017 roku. Piast jest po meczu pucharowym, Zagłębie blisko strefy spadkowej. Wszystkie znaki na niebie wskazują na zwycięstwo gości. Po raz pierwszy na mecz Ekstraklasy do Niepołomic przyjedzie Motor. Puszcza wraca na swój stadion. Gospodarze, jeżeli wygrają, mają sporą szansę opuścić strefę spadkową. Z kolei Legia ma szansę zmazać plamę z poprzedniego tygodnia. Na Łazienkowską przyjeżdża czerwona latarnia ligi Śląsk Wrocław. Każdy inny wynik niż zwycięstwo Legii będzie niespodzianką. Niedzielne granie zakończymy meczem Jagiellonii z Gieksą. Jedni i drudzy mają dobrą dyspozycję na wiosnę. Minimalnym faworytem jest mistrz Polski. Jednak nie można skreślać szans Beniaminka w tym spotkaniu. I należy pamiętać o tym, że w czwartek Jagiellonia ma ważny mecz w pucharach. W poniedziałek kolejkę zamknie spotkanie Rakowa i Lechii Gdańsk. Tak prezentuje się cały rozkład 23. kolejki. Wybierasz się na jakieś spotkanie na stadion? Daj znać w komentarzu.